Dzień dobry, siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem V R C i zapraszam was na kolejny odcinek z Football Managera dwa tysiące dwudziestego. Tutaj gramy bardzo istotne i ważne wyzwanie Magellan Challenge Planeta Mistrzów. Polega to na tym, aby zdobyć dwieście sześć krajowych tytułów na całym, e, świecie. W tym momencie jesteśmy na Bonaire i będziemy grali w Bonaire Campeonato ekipą Sport Estrellas. Sport Vereniging Estrellas, bo tak dokładnie się to nazywa. Jest to oczywiście kraj, o czym wam mówiłem w poprzednim odcinku, który jest terytorium, e, holenderskim. Zatem stąd te nazwy właśnie takie niderlandzkie. No i przygotowujemy się powolutku do nowego mm, sezonu. Mamy październik roku dwa tysiące czterdziestego pierwszego, a ten sezon startuje no dopiero za niecały miesiąc. Dzisiaj taka, mm, taka, mm, powiedzmy, no próba generalna, bo zagramy sobie mecz towarzyski z ekipą Santa Cruz. To jest drużyna z kraju, e, Curacao. Zagramy z nimi, z nimi mecz domowy. No i też, e, pokażę wam zawodników, którzy właśnie do nas przybyli, bo są to wzmocnienia w mojej opinii bardzo konkretne. Zatem oprócz zawodników, których widzieliśmy w ostatnim, e, odcinku, mamy tutaj również Christiana Vlieta. To jest zawodnik, który, e, przychodzi do nas na wolnym, e, transferze, środkowy, e, pomocnik. Dalej, e, tutaj też warto, e, powiedzieć o tym, że Christian ma za sobą sześćdziesiąt sześć występów w reprezentacji Bonaire, czyli bardzo, bardzo doświadczony piłkarz, były gracz Flamingo i zespołu S V Urugwaj. Kolejnym piłkarzem, e, którego witamy u nas, jest Jan Jongbloed, e, to jest z kolei bramkarz, dziewiętnastoletni piłkarz i myślę, że od razu pierwszy skład. Dalej kolejnym piłkarzem jest, to są już transfery też wolne, ale to są, em, piłkarze, którzy no, w zeszłym roku grali w stosunkowo mocnych klubach, jak na to, co, e, teraz będą mieli, e, przed sobą. To jest Marek Lesko, który grał w holenderskim Wezik i to jest środkowy obrońca, bardzo, bardzo, e, konkretny piłkarz, dwadzieścia sześć lat, krycie jedenaście, odbiór piłki dwanaście. Fajnie to wygląda, jeżeli chodzi o atrybuty defensywne. No i to pewnie będzie zawodnik, e, podstawowy. Tutaj też warto wspomnieć o tym, że Marek jest Słowakiem. No i, e, czwartym piłkarzem jest Maurice Riekers, który ostatnio grał w Roosendaal i to jest, słuchajcie, dwudziestoczteroletni napastnik w Roosendaal, w Holandii i strzelał tam bramki. No także tutaj naprawdę konkretny, e, zawodnik. Tutaj jeszcze nam ściągnęli, e, jednego piłkarza, Pio Sancheza, ale to już, e, do rezerw. No i to już ja za to jakby nie odpowiadam, więc nie jest to moja jakby, e, moja, moja rola w tym całym transferze jest praktycznie żadna. Zatem zagrajmy dzisiaj spotkanie z Santa Cruz. Tego, trzynastego października, dobrze, że nie piątek, a niedziela. No i zróbmy sobie taką małą rozgrzewkę przed sezonem, a w kolejnym odcinku już na pewno spotkamy się przy okazji meczów z Atletico, to będzie mecz wyjazdowy, i u siebie z Realem Rincon. Dwa mecze, które oczywiście będziemy chcieli wygrać, a dzisiaj sprawdźmy sobie, jak ten nasz skład będzie wyglądał. I jak mówiłem, na pewno na bramce Jan Jongbloed. Tutaj absolutnie nie ma żadnych wątpliwości co do tego, że ten dziewiętnastolatek będzie piłkarzem podstawowym. Jeżeli chodzi o środek obrony, tutaj jak mówiłem, na pewno Marek Lesko. Tych obrońców w ogóle mamy kilku i to naprawdę konkretnych. Obok niego Karl Grech, czyli zawodnik z Malty, dwudziestopięcioletni piłkarz. Na prawej stronie będzie grał Roy Ring, bo to zawodnik też bardzo, bardzo mocny, jeżeli chodzi o linię defensywy. I na stronie lewej, tutaj wydawałoby się, że mamy największy problem, ale chyba skorzystamy sobie z trzydziestoletniego Javiera Zimmermana. Też bardzo dobry odbiór piłki, bardzo dobre krycie, więc ta linia obrony konkretna i niezwykle mocna. Pytanie, co zrobić z Christianem Vlietem? Prawdopodobnie będzie to jeden z naszych środkowych pomocników. Dam go jako cofniętego rozgrywającego, a obok niego wystawimy sobie, myślę, że trzydziestodwuletniego na razie Vencho Fekunde. A zobaczymy, jak on się będzie spisywał na początku sezonu i potem postanowimy, czy faktycznie będzie to zawodnik składu podstawowego. Dzisiaj nie możemy skorzystać między innymi z Robina Gutiesa, Jensa Smitha i Kenjiego Ferminy, bo oni są powołani na mecze reprezentacji, więc taki skład troszkę mieszany, ale na pozycji napastnika na pewno Maurys Riekers. To będzie zawodnik grający po stronie lewej. Po stronie prawej natomiast wystawimy sobie młodego snajpera, siedemnastolatka Jana van der Weja. I sądzę, że to też będzie dobry pomysł. Pytanie teraz tylko, co z, ze skrzydłami, bo nie ma właśnie tego Jensa Smitha, więc może Terry B F Junior, e, który ma naprawdę fajną szybkość, ok, w porządku, technicznie leży, ale myślę, że powinien sobie poradzić. I na stronie prawej Hamzi Borskons, szybkość dziesięć, przyspieszenie jedenaście, no to troszkę e, pozostawia do życzenia, ale nie mamy na ten moment po prostu innego wyjścia. W związku z tymi meczami reprezentacyjnymi musimy troszkę kombinować. No dobrze, sprawdźmy zatem, jak sobie nasz zespół będzie radził z ekipą z Curacao, z ekipą Santa Cruz, no i czy e, ich ogramy. Zobaczmy, czy w ogóle oni mają jakiś skład. Gdy wybierałem sobie tego rywala, no tak, to jest ekipa o bardzo niskiej reputacji, amator, więc powinniśmy ich spokojnie rozgromić. No i oby tak było. Dobrze by było pokazać dzisiaj siłę ekipy S V Estrellas na boisku, zaprezentować wszystkim, że będziemy zespołem liczącym się w Ekstraklasie Bonaire, no bo taki jest nasz cel, jak i w każdej lidze, w której występujemy, jak i w każdej lidze, w której jesteśmy, żeby ją po prostu od razu z marszu wygrać. Myślę, że ekipa S V Estrellas jest na to przygotowana. Oczywiście będziemy pracowali nad kolejnymi transferami, to nie ulega wątpliwości, bo już tych czterech nowych zawodników, którzy przyszli, no oni w mojej opinii bardzo mocno ten zespół wzmocnili. Natomiast no to jest Bonaire, to jest Bonaire, słuchajcie, niemalże Holandia, prawie Holandia, ale nie Holandia, zupełnie inne terytorium, o, o wiele piękniejsze, no w końcu jesteśmy na Karaibach i Berskens. Chciałem krzyczeć gol, ale nie wiem jakim cudem Berskens sobie wymyślił, że po tym fantastycznym dośrodkowaniu z lewej strony on jednak trafi w bramkarza. Tak sobie wymyślił, okej, jego wola, ale wszystko zostanie mu zapamiętane. Teraz jest kolejna sytuacja i znowu on trafia prosto w bramkarza. Ja wiem, mimo że spalony, mimo że bramka i tak by nie została uznana, no to oczywiście e, tutaj będziemy mieli do niego srogie pretensje, że on tej sytuacji i tej wcześniejszej też nie wykorzystał. Na razie po dwudziestu minutach, tak bardzo średnio to wygląda w naszym wypadku. Oczywiście nie dopuszczamy do sytuacji podbramkowych ekipy Santa Cruz, ale jednak sami też nie tworzymy zbyt dużo. Dopiero trzy strzały i tylko jeden celny. Teraz Van der Weil i w końcu mamy bramkę na jeden do zera z asystą Christiana Vlieta. A więc strzelać S V Estrellas potrafi, zresztą musi to umieć, no bo jeżeli chcemy walczyć o zwycięstwo w lidze, to, yy, to trzeba, yy, trzeba sytuację wykorzystywać. Teraz jeszcze taka bardzo ważna sprawa, o której chciałbym przypomnieć. Pamiętajmy, że tutaj jeżeli chodzi o Bonaire, no nie ma takiego zespołu, który by tą ligę zdominował. Okej, no Juventus nie przegrał ani jednego meczu, ale aż sześć zremisował. trzydzieści punktów na czterdzieści dwa możliwe to nie jest dużo. Myślę, że Estrellas, które w zeszłym roku było takie średnie bardzo i tylko tych punktów miało piętnaście, jest w stanie to mistrzostwo zrobić. Tylko trzeba być naprawdę solidnym. Ale myślę, że nie będzie tu powtórki z Martyniki, kiedy to dwa zespoły od samego początku do dosłownie ostatnich minut sezonu biło się o mistrzostwo. No wydaje mi się, że tu będzie troszkę bardziej ta liga jednak wyrównana. Może trzy, może cztery zespoły będą zainteresowane walką o tytuł, ale no Estrellas musi ten tytuł zdobyć. Tu nie ma jakby innej możliwości. Berskens do Van der Weja, tam jest Rickers, ale nie ma strzału. Jeszcze Van der Wey, Vliet. Będziemy tu chyba operować samymi nazwiskami, bo ten Van der Ven, Van der Van i tak dalej, i tak dalej, no to będą problemy. Maurice Rickers z asystą Javiera Zimmermana zdobywa bramkę na dwa do zera i po pół godzinie meczu na stadionie, który się nazywa Stadion di Playa w Kralendijk mamy wynik dwa do zera. Ciekawe, jaka będzie frekwencja tutaj w Bonaire, ilu tam kibiców, ilu fanów będzie przychodziło na mecze. No, niezależnie od tego, ilu ich przychodzi, to będą teraz oglądali rzut karny dla Santa Cruz i Santa Cruz nie miało jeszcze ani jednej sytuacji bramkowej. Oddali wprawdzie jeden strzał, a Marek Lesko ogląda czerwoną kartkę. No, To jest druga żółta, więc jest pewien problem. Będzie musiała być zrobiona zmiana. Kelvin Van Rijn wejdzie na boisko. No i tu też mamy problem z kondycją i kontuzją Berskensa, więc na prawą stronę powędruje Nigel Van Eyma. No to ten mecz stanie się dla nas takiego swego rodzaju wyzwaniem teraz, bo prowadziliśmy dwa zero, za chwilę pewnie będzie kontakt i będzie dwa do jednego, tak jest. No i jeszcze mało tego, to gramy no bez jednego piłkarza, czyli z przewagą jednego zawodnika będą przez właściwie całą drugą połowę grali gracze z Curacao. Nie wiem, jakim cudem na Bonaire przypłynęli gracze z Curacao, ale udało się taki mecz towarzyski zakontraktować. Teraz była dobra sytuacja, ale będzie tylko rzut rożny dla ekipy Estrellas. Ale kto wie, może uda nam się jakąś bramkę po stałym fragmencie gry zdobyć. No prawie, bo ten strzał by pewnie wpadł do bramki, gdyby nie został zablokowany przez jednego z zawodników Santa Cruz. Okej, szatnia. No tu oczywiście będziemy robili zmiany, bo, bo to nie jest tak, że nam zależy w jakimś tam wielkim stopniu na tym, żeby ten mecz wygrać. Oczywiście fajnie by się było przywitać z kibicami i mecz, i mecz zamienić na zwycięstwo, ale nie jest to w jakimś tam dużym stopniu konieczne. Bernabela za Rinkersa i rozpoczynamy drugą połowę, a dzisiaj mamy na stadionie, nie, jak on się nazywa tak fajnie śmiesznie, jakoś Diplaya, sześćdziesiąt jeden kibiców, z czego czterech kibiców to są kibice, którzy chyba przypłynęli razem z ekipą Santa Cruz z Curacao. No także tutaj mamy e, ciekawą sytuację, bo nie spodziewałem się, że jacykolwiek kibice właśnie stamtąd pojawią się na trybunach stadionu Diplaya. Pół godzinki do końca meczu. Ja sobie zmienię taktykę na tą drugą. E, powiedzmy o, w ten sposób, z mecalną i cofniętym rozgrywającym. Zobaczymy, czy to nam przyniesie jakieś akcje ofensywne. Wydaje się, że teraz tak, bo zawodnicy nasi, grający w niebieskich strojach, będą mieli akcję w polu karnym. Jest tam Bernabela, no i co? I Van der Meer interweniuje. To jest taka trzecia sytuacja zmarnowana, bo na początku meczu pamiętamy, ten młody chłopak e, dwa razy uderzył prosto w bramkarza w naprawdę doskonałej sytuacji sam na sam, kiedy mógł wybrać sobie jakikolwiek ruch by chciał, ale tego nie zrobił. No a teraz e, Bernabela, e, podobna sytuacja i tylko, e, i tylko rzut rożny, niewykorzystana e, sytuacja. Generalnie dobry mecz z naszej strony. Mam takie poczucie, że można tu było troszkę więcej zrobić, ale na spokojnie. Dopiero zespół się uczy tej taktyki. Teraz Youngs ma fatalny strzał. Dopiero zespół sobie przyswaja to, w jaki sposób my mamy grać. Myślę, że te kolejne trzy mecze towarzyskie troszkę im tutaj nakreślą to, jak ja to widzę w kolejnym sezonie i sądzę, że odpowiednio się do tego sezonu przygotujemy po prostu, a już mówię, w kolejnym odcinku zobaczymy się przy okazji meczów ligowych i mam nadzieję, że rozpoczniemy od sześciu punktów, bo to by nam dawało pełne prawo do tego, aby myśleć o mistrzostwie Bonaire. Ciekawe, czy ktoś w najnowszej edycji Football Managera zdobył mistrzostwo Bonaire. To jest, to jest ciekawostka. Wiem, na forum Sports Interactive pojawił się jakiś czas temu taki wątek, gdzie ludzie próbują e, zrobić coś podobnego. To się nazywa jakoś inaczej, nie Magellan, bo tą nazwę akurat wymyślili tutaj e, moi widzowie i, i Planeta Mistrzów też, dwóch widzów wymyśliło tą nazwę. Więc y, tak to wygląda, tam to jakoś się inaczej nazywa, ale generalnie jakby, y, jakby y, challenge jest ten sam i, i polega mniej więcej na tym samym, żeby właśnie być takim obieżyświatem egzotycznym i zdobywać jak największą ilość mistrzostw na całym świecie. My to właśnie chcemy tutaj też praktykować. Jeszcze próba zagrania do przodu, tam troszkę się gubią i nasi zawodnicy, i też zawodnicy atakujący, ale koniec końców no nie ma strzału, a nasz zawodnik wybija piłkę na rzut rożny, więc y, tutaj sporo szczęścia. To już jest dziewięćdziesiąta pierwsza minuta y, tego spotkania. Mecz zakończy się prawdopodobnie, bo jeszcze tego nie wiemy, ale chyba wynikiem dwa do jednego dla gospodarzy i będziemy mieli tutaj pierwsze zwycięstwo. Jeszcze nieoficjalne, jeszcze nie ligowe, jeszcze nie zwycięstwo, które daje nam punkty, no ale już, już powolutku wdrażamy ten nas, nasz system cztery cztery dwa do ekipy S V Estrellas. Dobra, mamy dwa do jednego. Tak się przywitaliśmy z zespołem. Nie wolno odpuszczać kolejnych spotkań, mimo że są to mecze towarzyskie, a ja już Wam serdecznie za ten króciutki dzisiaj odcinek, taki wprowadzający do Bonaire, będę dziękował, a tu widzimy, że fajne logo ma ekipa R K S V Scherpenheuvel, takie trochę bułgarskie, nie? Jak flaga Bułgarii. No ale nie, to jest zespół z Curacao znowu. Potem mamy ekipę Young Colombia i, i wcale to nie jest zespół z Kolumbii, bo jest to kolejna ekipa z Curacao. Tutaj dopiero fajne mają fajny herb, takiego rekina z piłką. No i flaga kolumbijska, czyli mają jakieś powiązania pewnie z Holandią. No i Young Holland. Jak jest, jak jest Young Colombia, to jest Young Holland, C R S K V Young Holland i to też jest zespół z yy, Curacao. Także wszyscy nasi, nasi rywale, którzy chcieli z nami rozegrać mecze towarzyskie i mieć ten zaszczyt, żeby doznać naszej gry wspaniałej, są ekipami właśnie z, z Curacao. Także ja się już z wami dzisiaj w ten czwartkowy poranek, przedpołudnie żegnam. Życzę wam wszystkiego dobrego i przygotowujemy się z drużyną do pierwszych spotkań Atletico i Real Rincon, a już w piątej kolejce zagramy na wyjeździe z obecnym jeszcze mistrzem Bonaire, no bo kolejnym będziemy my, czyli S V Juventus. Zresztą oni, jest S V Juventus, S V Urugwaj, jest też Flamingo. Z takim ładnym e, oczywiście e, ptaszkiem, flamingiem tutaj w herbie. Dzięki raz jeszcze, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!